Wybaczysz mi? Zachowałem się jak potwór. Dla mnie to jasne. Spodobała mi się dedykacja. Może odreagowuję na tobie problemy. Rozumiesz? Jesteś chory? Jak by to powiedzieć? Przyniosłem ci to. Co się stało? Zdradził mnie kumpel. Który? Kto tam? Cześć. Chcę z tobą pogadać. Ja z tobą też. Nie znalazłem faktury. Pomyślałem, żeby na zakończenie kampanii zrobić niezapomnianą imprezę. Zasługujesz na to. Dziewczyny, muzyka, szampan. Zajmiesz się cateringiem. Nie zadzwonię, ale do niej. Nie rozumiesz. Cateringiem. Katerin. Katerin Fullop, tą blondynką. Co? Nie zgrywaj się. Kateringiem. Stół. Zadzwonię po niego. Ma być długi? Katerin. Jedzenie, obsługa. Żarcie. Zajmę się tym. Dostaniesz numer do Margarity. Wszystko ci wytłumaczy. To Margarita czy Katerin? Nie wygłupiaj się Później dam ci numer Dobra, idź już Mam powiedzieć Katerin, że... O błęd Dość, wypadł O co chodzi? Najpierw mówisz, że cię zdradził, a potem każesz mu przygotować imprezę? Absolutnie. Niech myśli, że wszystko jest w porządku, ale później mi za to zapłaci. Tak? Nie wytrzymam. To dla mnie za wiele. Spokojnie, bo się rozchorujesz. Myślę tylko o Miguelu. Nie mogę się uczyć i wszystko leci mi z rąk. Poprośmy o pomoc Roberta. Wiem, że jest szalona, ale na wszystko znajdzie radę. Już tam byłam, ale mnie nie słuchała. Wyrzuciła spokoju i nie dała sobie nic wyjaśnić. Od początku kampanii Diego i Roberta są samolubni i nie myślą o niczym innym. Jadę do Miguela. Musi mnie przyjechać. Nie, zostajesz. On nie chce Cię widzieć. Zaczekaj kilka godzin do końca lekcji. Potem pojedziesz. Nie. Poproszę dyrektora o zgodę. On się zgodzi. Co się stało? Kładę listę. Co się stało, kochanie? Pomóż mi zwolnić się ze szkoły. Nie ma dyrektora. Zrób coś. Znasz regulamin. W czasie lekcji nie wolno wychodzić bez zezwolenia. Przyniesiesz mi listę? Tak. Nie płacz, bo ja też się rozpłaczę. Już dobrze. Selina ma rację. Przynieś listę. Po lekcjach pojedziemy tam razem I nie ruszymy się, dopóki Miguel cię nie przyjmie Dokładnie Nie płacz Kurczę Martwię się o Robertę Jeśli będzie się tak angażować w kampanię Nie zda Nie zda zakręcona na szczęście jutro wszystko się skończy. Nie całkiem. Jeśli wygra, zajmie się obroną praw uczniów. A w razie przegranej może się rozchorować. Zapewniam, że nie przegramy. Musimy być pewni, że głosimy prawdę i mamy najlepszych ludzi. Jesteśmy najlepsze z najlepszych. Dokładnie. Gdzie mogę podpisać rezygnację? Co? Co za śmieć chce się wypisać? Ja. Ja ci dam. Jose, przestań. Ma prawo robić, co chce. Nie, wygrałaś motocykl, a teraz zostawiasz Robertę? Kretynka. Nie mów do mnie w ten sposób. Wygrałam, bo Roberta dała mi los. Mam odwagę i przyzwoitość, by powiedzieć otwarcie, że się wypisuje. A z jakiego powodu? Nie muszę się tłumaczyć. Właśnie, że tak. Uspokój się, Jose. Mogła zmienić zdanie. Nie jesteś głupia, Pilar. Namówili cię. Jasne. Gadaj zdrowo. To wszystko? Tak. Oto ma Dzięki. Co słychać, mała? Cześć. Mam dla ciebie prezent. Dzięki. Nagle stałem się hojny i robię niespodzianki. Dzięki. Jesteś bardzo miły. Udało się? Chyba pękło. Serio? Wybacz. Zostaw, wyślę go do naprawy. Dobra. Dziękuję, jest śliczny. Miło mi. Pójdziesz dziś ze mną na zamknięcie kampanii Diego Bustamante? Chętnie, tak? Oczywiście. Pójdę już. Dobra. Cześć. Agustina. Czemu gadałaś z Giovannim? Byliśmy w lokalu, a dziś idziemy na imprezę Przecież to kretyn i burak Gdzieś ty miała oczy Zazdrościsz, że umówiłam się z piątoklasistą A twojej sympatii już nie ma w szkole I tak nie zwracał na ciebie uwagi Zamknij się, kretynko I zapamiętaj tę chwilę Paskudna dziewczyna. Nie przyprowadza jej więcej. Ugodziła się w najczulszy punkt. Dokąd biegniecie? Gaston. Przestraszyłeś mnie. Co robisz? Jadę do Miguela. Masz lekcję. Muszę. Wracaj. Zapomnij. Dostaniesz na Nie mów, że mnie widziałeś. Nie możesz iść. Nie wytrzymam. Wykluczony. Błagam. Nie. Nie rób mi tego. Chciałam prosić o zgodę, ale... Tu nie ma pasów. Co tu się dzieje? Uciekasz? Bo jeśli tak, wyrzucę cię ze szkoły. Tekst polski Marcin Leśniewski. Czytał Ireneusz Królikiewicz. Za chwilę w czwórce Mała Czarna, kobiece rozmowy na tematy ważne dla kobiet i dla mężczyzn. Dziś między innymi o tym, co robić, by po rozwodzie nie cierpiały nasze dzieci.